W dzisiejszej aktualizacji Crypto Klein porozmawiamy sobie o czymś nowym, porozmawiamy sobie o memecoinach. Jeżeli jesteście w świecie krypto, dobrze wiecie, ostatnio wasz Twitter prawdopodobnie eksploduje. Porozmawiamy sobie również o wykresie na Bitcoinie, o którym wspominałem 2 dni temu, ponieważ na ten moment, uwaga, jesteśmy bardzo, bardzo bliscy przebicia lub, uwaga, odreagowania z naszego trójkąta symetrycznego, który wspominaliśmy w poprzednim materiale. Także o tym sobie dzisiaj porozmawiamy na samym początku. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami. A tymczasem przechodzimy do wykresu. Zaczniemy sobie od Bitcoina i za chwilę przejdziemy do tego, co jest ostatnio trendy, czyli do memecoinów. Spójrzmy sobie szybko, co się dzieje na Bitcoinie. Mamy na ten moment 29 600. Jak widać, aktualnie atakujemy podczas nagrywania tego filmu górną linię trendu spadkowego, która jest w tym oto miejscu i czego możemy się spodziewać? Czy będzie to już miało miejsce wybicie, czy też nie? Uważam, że prawdopodobnie polecimy za chwilę, zostaniemy odreagowani w ten oto sposób, ponieważ jest to jeszcze za mało punktów styczności. Breakout powinien być mniej więcej w tym oto przedziale, gdzieś tak pod końcówce całego trójkąta, czyli tak zwanego apexu. Także zakładam, że na najbliższych dniach zobaczymy tutaj odreagowanie, także można tutaj otwierać pozycję short na odreagowanie tego poziomu do, myślę, spokojnie tutaj tego oto poziomu, który odegrał tutaj kluczową rolę, czyli mamy trade na poziomie 5 do 1 spokojnie. Myślę, że to jest bardzo fajny trade dla osób, które chcą tutaj rozgrywać małą pozycję. Jeżeli chodzi o timeframe'y wyższe, tak naprawdę tworzymy tutaj na świecach jednogodzinowych bardzo ładny pojedynczy uptrend, także widać tutaj, że jest bardzo ładny kanał wzrostowy w tym oto przedziale. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek dywergencje, nic na ten moment konkretnego nie widać. Możemy również jeszcze, że tak powiem, trochę urosnąć. Możemy spodziewać się również jednej rzeczy bardzo ważne. W trójkątach często rozgrywane są tak zwane fake-outy, czyli możemy tutaj wybić, będzie tutaj pierwszy znak potwierdzenia, natomiast żebyśmy mogli grać dalej na prawdziwe potwierdzenie, bardzo dobrym znakiem jest odbicie, retest, przebicie poprzedniego poziomu i wzrost w górę. Także w tym momencie możemy spodziewać się tutaj potencjalnego fake-outu, natomiast ja uważam, że w najbliższych dniach spadniemy w dół do tych poziomów, czyli będzie to poziom między innymi 27,8, także to jest coś, czego się spodziewam. Także na Bitcoinie tak naprawdę na ten to moment tak wygląda. Spójrzmy sobie jeszcze szybko, jak wygląda EMA Ribbon na świecach 4-godzinowych. Widzimy, że generalnie od tego miejscu odbiliśmy trochę w uptrend. Na świecach jednogodzinowych widzimy, że nie jesteśmy do końca zdecydowani. Formacja trójkąta, tutaj mamy ewidentnie widoczne zawężanie z dwóch stron, więc tak naprawdę niedługo możemy spodziewać się dużego ruchu, o którym wspominałem już ostatniego. A tymczasem przypomnijmy sobie, jakie będą price targety z tego trójkąta. Price target trójkąta symetrycznego mierzymy w ten oto sposób, bierzemy jego range high od low i przykładamy do punktu wybicia, zakładając, że będzie to miało miejsce tutaj. Możemy spodziewać się ruchu bocznego do poziomu około 33 450, natomiast do ruchu spadkowego, jeżeli byśmy przebili się w tym oto miejscu, możemy spodziewać się spadku do poziomu 24 700, który notabene pokrywał się z naszym price targetem z poprzedniego Rising Wedge'a, który był tutaj rozgrywany. Także mamy dwa znaki spadkowe. Uważam, że rozegranie tutaj może mieć bardzo ładnego shorta już niedługo. Także po nagraniu tego materiału poinformuję Was oczywiście na moim Discordzie, jeżeli Was tam jeszcze ma. Zapraszam wszystkich serdecznie, wszystkie linki znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Jak widać, w ostatnim materiale zdobyliśmy tylko 89 łapek w górę, także w tym materiale niestety losowania nie będzie. Ale zapraszam wszystkich, bierzcie udział. Jeżeli przebijemy 100 łapek pod każdym materiałem, robimy losowanie USDT. Na ten moment jest to tylko i wyłącznie 10 USDT, natomiast niedługo, jeżeli jeszcze trochę rozwiniemy, tutaj zrobimy rekord, nie wiem, 150 łapek w górę i więcej, będziemy robili coraz większe nagrody. Także bierzcie udział, zapraszam wszystkich raz serdecznie do Discorda, przejdźmy szybko jeszcze raz do wykresu. I teraz tak jak mówię, moim zdaniem spadek, także tutaj się spodziewamy tego. Price target, jeżeli chodzi o poziomy konkretne, które mamy tutaj po drodze, również widzimy, że nasz trójkąt symetryczny pokrywa się tutaj z poziomem 29,7, poziomy support, poziomy resistance, więc tak naprawdę dużo większa szansa, że z tego oto poziomu tutaj zostaniemy zrolowani w dół. 28,6, 27,7, także tutaj są dwa price targety, pierwszy 28,6 i 27,7. Także tego ruchu się spodziewam, a tymczasem przejdziemy sobie do tego, o czym ostatnio cały krypto Twitter piszczy. Mowa tu oczywiście o Pepe Coinie. Jeżeli jesteście w świecie krypto, na pewno wasz Twitter dokładnie tak samo jak mój. Wystarczy spojrzeć tutaj Pepe, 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 Memecoin, Pepe, Pepe. Zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje na DEXToolsie. DEXTools jest to narzędzie do tokenów, do sprawdzania wykresów tokenów, które nie są listowane na jakichś giełdach, bo na przykład jeżeli sobie spojrzycie na Pepe tokena, widać, że on jest listowany na Uniswapie, V2, V3, na niektórych giełdach, natomiast głównie takie tokeny, które są mniej popularne, często sprawdza się wykresy po prostu na DEXTools. Także jeżeli ktoś nie kojarzył, poniżej tego materiału zostawię Wam linka. Spójrzmy sobie, mamy tutaj duży ruch wzrostowy. Wygląda on niegroźnie, prawda? Natomiast jeżeli go sobie zmierzymy, możemy zobaczyć, że jest to ruch rzędu ponad 1000%. Także Pepe Coin, z tego co widziałem, w tym momencie przebił market cap 1 miliard dolarów, czyli jak na memecoin jest to bardzo duży, że tak powiem, price target, więc w tym momencie zyskuje on trochę powagi. Spójrzmy sobie dla porównania na przykład, jaki jest Dogecoin. Dogecoin 11 miliardów dolarów. Spójrzmy sobie na Shibę. Shiba Inu wynosi 5,8. Także musicie zrozumieć jedną rzecz. Jeżeli chodzi o memecoiny, bardzo częstym błędem jest podążanie tego i porównywanie na przykład o Pepe to kolejna Shiba, Pepe to kolejny Doge. Także jeżeli macie tego typu nastawienie, zalecam Wam ostrożność, ponieważ jest ono mylne. Czy uważam, że warto zainteresować się w tym momencie Pepe Coinem? Uważam, że na pewno warto go obserwować, ponieważ w tym momencie jest mega hype, a jak dobrze wiemy, w świecie krypto hype to jest jedna z fundamentalnych rzeczy, która powoduje tego typu wzrosty, tak jak widzimy i to na załączonym obrazku, gdzie market cap przebija 1,6 miliarda dolarów. Także bardzo ostrożnie bym do tego podchodził, natomiast mówię, nie wchodzić, jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany, bardzo, bardzo ostrożnie, bardzo małymi kwotami, ponieważ jest to token, który może jeszcze podbić, możemy osiągnąć tutaj 2 miliardy dolarów w przeciągu najbliższych kilku dni, jest to możliwe, natomiast również bardzo ważne, patrząc czysto i wyłącznie logicznie, Po wzroście 1200% się w tego typu pozycje raczej nie wchodzi technicznie. Natomiast musimy pamiętać o tym, że memcoiny nie mają nic z analizą techniczną wspólnego. To są memcoiny, to jest wszystko pump and dump, więc tak naprawdę musimy być tutaj bardzo ostrożni. Polecam każdemu się tutaj naprawdę przyjrzeć dwa razy. Natomiast mówię, jeżeli sobie porównamy, kiedyś było to samo, kiedyś był Dogecoin, później wyszła Shiba. Jak Shiba osiągnęła duże market capy, tak jak sprawdziliśmy sobie w tym momencie, tam było 5,6, 5,8, też każdy się śmiał, natomiast Shiba widzimy, że goni Dogecoina i jak dobrze wiemy, każda hossa niesie ze sobą kolejnego memecoina. Czy Pepe Coin będzie nową Shibą na hossę 2023-2024? Tego nie wiem, tego nie wie nikt. Natomiast widać, że jest to pierwszy ruch i prawdopodobnie może być też tak, że już niedługo spodziewać się możemy więcej memecoinów. Jeżeli sobie spojrzymy na CoinMarketCap, widać już w tym momencie, ile jest podróbek, że tak powiem, Pepe Coina. Mamy memecoin, Pepe Coin, cryptocurrency i tak dalej. Także jeżeli gdzieś widzicie, zawsze bądźcie ostrożni, ponieważ bardzo łatwo można się oskamować, wchodząc w podróby Pepe Coina. Także to jest kolejna z moich rzeczy, którą chciałem się z wami podzielić. Jeżeli jesteście na Twitterze, zostawcie również na moim profilu The Crypto Klein follow, ponieważ coraz więcej się tam będę ostatnio, ponieważ coraz więcej planuję się tam w najbliższej przyszłości udzielać. I myślę, że to jest na tyle, że pamiętajcie, Pepe Coina obserwujemy. Jeżeli chodzi o Bitcoina, w tym momencie obserwujemy również odbicie od naszej górnej krawędzi w tym oto miejscu i pamiętajcie, aby wziąć udział w następnym losowaniu USDT, także zostawcie lajka, komentarz, suba, jeżeli Wam się podobało, jeżeli nie, również napiszcie mi w komentarzu, co bym mógł zmienić w tych materiałach, aby było one dla Was jeszcze lepsze, jeszcze bardziej wartościowe. Jest to dla mnie bardzo cenna wiedza, także dzięki wszystkim, doceniam feedback każdy, negatywny, pozytywny, nie ma to znaczenia, każdy feedback jest cenny dla rozwoju kanału i społeczności CryptoKlein. Widzimy się już w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein. Pozdrawiam Was gorąco i życzę Wam ostrożności z memcoinami w najbliższych okresach. Także pozdrawiam i widzimy się już jutro.